Hejka ludziska, witam was ponownie w grze X-Men Origins Wolverine. <laughs> To było dobre. Wow. Jak ty żeś mnie złapał? Asasynie. Dobra. Najpierw musimy się tego pana pozbyć, bo on mnie tu będzie wkurzał. Bum. Bum. Jebut. Boże, czajnik. Chwileczkę. Za chwilę do was wrócę, okej? Zobaczę, co on chce. Dobra, wracamy. Dobra. I tak nie mogę. Muszę się stąd wydostać. Chodź tu. Giniesz? Rozerwane na strzępy. 110%. Ładnie. Tak. Tych właśnie nie da się wziąć z tego naszego takiego skoku. A może ich tak za tego dzień dobry. Bum. Chodź tu. No ja jeszcze. Zamaszowanie tego przycisku jest bolesne. I ponowne rozerwanie. Panowie. No przynajmniej mam poziom 26, ładnie. Chodź tu, gnoju. Ja nie lubię tych typków. Skille. Co by tutaj sobie zwiększyć? Mam 4 punkty. Berserker Fear. Pójdziemy chyba po spina. Więcej czasu. Mhm. Czyli teraz będziemy musieli maszować tak zwanego Xa, żeby się dłużej, można powiedzieć, turlać. Jeb. Kurde, gdzie ty jesteś? Chodź tu! Jak ciebie jeszcze tu jest jeden. Jest rano, kurczę, i nie jestem przyzwyczajony do takiego maszowania przycisków. Wow. Gnojku mały. Leżysz. Ciach. A właśnie, to jest po do zdrowia.
I tu mamy wyjście. Szkoda, że się tam przez znowu jakby fontanny nie da przejść, no ale trudno. Coś tutaj jest? Nie, tu już nic nie ma. Żeśmy chyba wszystkich wykurzyli. O, widzicie tam? Tam jest koleś. No, ja się po niego wrócę. Właśnie, był tam ukryty dosyć nieźle, muszę przyznać, że... A właśnie tu jest. Dawaj swoje doktagi. Całkiem nieźle ukryli go. Gdyby nie to, że ja tam się przyjrzałem dokładnie, to bym go nie zauważył. 3000 doświadczenia by poszło jak krew w piach. Tutaj nie da się tutaj tego przesunąć niestety. I tam nie ma wejścia. Specjalnie tak zrobili, że tutaj są te kamienie wszystkie. Mogę odwrócić kamerę.
You the best they got?
Polataj sobie. Bum. No i ładnie wszyscy. A, proponuję się tutaj rozejrzeć, bo tutaj mogą być jakieś znajdźki. I tam jest jedna znajdźka, widzę ją. Tylko czy tak da się do niej dostać? Nie, jest niewidzialna ściana. I spadłem. Dobra, na całe szczęście Logan <laughs> ma w dupie spadać z jakiejś takiej mini wysokości 20 metrów na przykład, ale co tam. On przeżył kurde upadek helikoptera, więc dla niego to jest tyle co nic. No właśnie, tu jest przejście. O, proszę, a tutaj mamy tę figurkę. Czyli po tamtej stronie też musi być jakieś przejście, żeby się tam dostać do tamtego kolesia. A, jest tutaj, dobra.
No i bym mógł tutaj na środku wylądować już. Ale ja idę potem tego kolesia. Też wciskam A, żeby Logan troszeczkę szybciej biegł. Albo poruszał się. Stary, wiesz, że strzelasz w powietrze? No muszę przyznać, że ciekawa konstrukcja architektoniczna. Chodź tu. Dobranoc. A my cały czas ścigamy oczywiście Gambita. Ponieważ on ma informacje, które są nam potrzebne, gdzie jest tak zwana wyspa Strikera.
Bridge to nowhere, mon frere. Au revoir.
Ale wła! A, pamiętam ten fragment. Jest dosyć wkurzający. Tu mamy też health boosta. Poczekaj z rozwaleniem tych skrzyń. A po tej stronie nic też nie było tu. Tu <laughs> nie da się wejść do tej windy, niestety. No, trzeba mogliby zostawić jakieś takie wejście, które też nic nie daje. Wow. Jak ktoś uszkodził most.
You should never have come here.
Ależ gnojeczki, chodź tu. No, przez to, że tamto mnie zaatakowało, nie uda mi się. Chodź tu. Aj. Ale ja cię teraz wyrzucę. Ciebie tak samo. <laughs> I 8000 doświadczenia mi wpadło. To jest postawiona ściana właśnie z tych kartonów. Nie przyjdziemy niestety. Tu nie można znajdziek? Co, bo tam była jedna. Dobra. Trudno. A! Nie, jednak jest. Już widzę. Zostawcie mnie. Tu jest znajdźka.
This day just keeps getting better.
A my teraz musimy się szybko tutaj poruszać. I się po prostu stąd wydostał. Na helikopter będzie nas tu prześladował. Się?
Jezu! Nazartański, fuck. No, udało mi się chyba uciec od niego. Uuu. Mission failed. Jak to mission failed? Restart from checkpoint. Kurde, durny helikopter. Nie lubię takich sekwencji uciekania, autentycznie. Więc to jest tak wkurwiające.
Leave while you're still breathing.
No, koleś. 3000 doświadczenia, dobra. No. To właśnie ta trudność w tych elementach zręcznościowych. Logan, wspinaj się. Udało się. Ale jest to wkurwiające. No myślałem, że <laughs> ten jak on wygląda, Boże. Ale żyje. Cały zakrwawiony, kurde. Ace up your sleeve. No, to oczywiście te tutaj da się porozwalać. Ale nie tak prosto. Tu nie można wyjść niestety. Ale wiem, że gdzieś tam jest znajdźka, którą będziemy musieli później znaleźć. No, panienki, dzień dobry. Jep. No, czyli was się nie da wyrzucić. O właśnie, teraz maszujemy X-a. <clears throat> Żeby się po prostu dłużej kręcić.
Dobra, polecimy jeszcze raz po tym, po wirówce. I rozerwanko. 27 już poziom, wow. Szybko, szybko leci. Coś nie, chyba w głowę nie trafił. Ciach, ciach. I padła. Jeszcze wy. Ma. Właśnie dzięki temu mamy tutaj wyjście. Dobra, on jest w pozycji obrony, nie mam co. Jak dobrze, że my tutaj mamy ścianę. Dobra, mamy mało życia. Mały przeklęty gnojku. Masz, poletaj sobie. Ja powinienem chyba w ogóle mutageny zmienić. No. Czyli te, co będzie mi tworzyć bardziej combat reflex. A jak wygląda nasz reflex? Robot na 1, specjalist militaryzm na 2, machine gun na 2. No to nieźle. I teraz tak, tutaj są mutageny. I znajdźki, to warto tu wpaść. Nie pamiętam, czy na dole było. Wiem, że na pewno po tej stronie był jeden. A tu była ten, figurka. Nie, tu, pardon, tu jest koleś. Zawsze 3000 więcej doświadczenia. Czy tam na dole coś jest? Po prostu nie widać. Znaczy tak, czy ja tamtędy zejdę i to sprawdzę. Warto tutaj bardzo szukać różnego typu rzeczy, bo widzicie, jak to ułatwia rozgrywkę. Dobra. I tu nic nie ma. Więc to może nie jest zrobione jakoś takie specyficznie ładnie, ale do celów takiej gry wystarczy.
Tam nic nie ma. Więc warto też sprawdzić, czy za nami nic nie ma, w takich miejscach zwłaszcza. To? Dobra, wy też sobie wylecicie, na razie. O! Jeszcze raz, cześć. I mutagen. To nie dostaliśmy niestety doświadczenia, ale trudno. Savage 2. Gambit! Mam cię.
You're starting to make me angry.
Był przez chwilę niewrażliwy. No i co? Tu masz ataki śmieszne. Ja mam lepsze. A, teraz dostałem za tam doświadczenie.
I'm having fun. How about you, sir?
Wolę, mimo że ma te swoje pazurki, trzeba przyznać, że jest lekko nieporęczny.
Can you fly? Bridge to nowhere, mon frere.
Dobra, Gambit lekko przesadził. Dosłownie. Nie, nie, tu nic nie ma. Cwanie pokazane. Można by było wydawać, że tam coś jest. Wow. A może podwózkę helikopterem, co? Wątpię, żeby Loganowi w ogóle coś się stało, nawet jeżeli wpadły w te śmigła. To nic nie ma. Raczej to by śmigłowiec bardziej nadmuł ciebie niż on. Puściutko. A coś co tamci mutanci musieli... Tamci mutanci... Tamci asasyni musieli długo spadać, skoro tak późno dostałem doświadczenie. Dzień dobry. Hop. Wow. Taka lekka zawiecha.
Ciach i ciach. 1500 doświadczenia. Tu nic nie ma. Wiem, że w którymś miejscu był koleś po prostu za takim, może być, załomem. Dlatego to sprawdzam. Zastanawiam się, czy nie pograć sobie w tego, czy na wam nie nagrać Batman Arkham Asylum. Chociaż ja się na tej grze nie znam prawie w ogóle. Do góry, do góry, Logan, do góry. A to kurde musi być jednak siła, żeby się wciągać. Jeszcze wyżej może? A już myślałem, że jest to zawieszone w powietrzu. <laughs> To by ciekawie wyglądało. Myślałem, ale tutaj coś jest, więc najpierw sobie pójdziemy tędy. Zobaczymy, co jest tutaj na górze. I na górze chyba była figurka. Jaki bug z kamerą. Kumajcie. No zobaczę coś w środku. No teraz dostałem dopiero za niedoświadczenie. I tam jest koleś. Jak się do niego kurde dostawało? A, tutaj będzie lina. Stamtąd, dobra. Kumam. No, może nawet na ten budynek. To z tego tutaj. Ja się dziwię, że to Logan nie boli, przecież to jest takie tarcie. Poza tym on to jest mniej więcej w pionie. Raczej w pionie, w poziomie. Więc by nie mógł tak zjechać.
Our mission's to recover Weapon X, not to fight an army of freaks. We can win this. Stay cool. Are you cracked? This place is crawling with muties! We're carrying enough firepower to level a city block, so don't... What was that?
Czy znów chcą nas dorwać? Ci wojskowi nigdy się nie nauczą. Naprawdę. I mamy checkpoint.
Bob, get out of my way.
Up. <laughs> I dostali w pysk, frajerzy. Zabierzmy jego dogtagi. Dobra. I w tym jest podziękowanie. A, bo tam tak będę dwa odcinki nagrywał, więc na spokojnie do drugiego tego się jakoś dojdzie. To jest to wspomaganie jest dla mnie do skoku, czy nie?
Nope, nic. No tak, bo tutaj da się dostać, to stąd muszę iść wspomaganie. O, i tutaj też jest koleś. No, Logan. Zacznijmy tagi. A, ja i elementy zręcznościowe, naprawdę. Te dwie rzeczy się naprawdę nie lubią. Cyk. Dobra, push, pull. Podstawimy sobie skrzyneczkę i wskakujemy na górę. Remy Lebo, czyli Gambit. Coś odnośnie Mystique. Tam była w zeszłym odcinku. Mystique jest matką Kurta. Kurt Wagner. No. Debile. O, teraz mogę. Dzień dobry. Stary, ja ci radzę się katapultować. Logan mógłby bez problemu odciąć najpierw tego minigańca. I piękna scena. Teraz to pazurkami rozwala. Ło, teraz kulę się przebił. Na razie.
Catch you later.
<laughs> Złapię cię później. Nie ma tak rozbić kurde helikopter w budynek. A co tam? Przeżyję. A pojawił się checkpoint.
Thanks for the lift, Bub.
<laughs> <laughs> Dzięki za podwózkę, Bob. No właśnie, tutaj też jest koleś. Wygląda nierealistycznie. Mamy kolejny poziom. Który? 28, nieźle, szybko idzie. Dobra, weźmy sobie skille. 2, to 3, dobra, kupmy to. Rage czasem nie używam, nie wiem, czy zauważyliście. No. Dzień, dzień dobry. Piętro piąte. Bielizna.
Is this all you can do?
A ci grzecznie, panowie grzecznie poczekacie, dobrze? Ja tylko to przesunę.
Tired yet?
Killing you.
Raz. Dwa. Trzy.
I'm gonna enjoy killing you. Getting tired yet?
Nie, nie jestem jeszcze zmęczony. Bum. Hop. Patrzcie, jeszcze jest wytrzymały. Chodź tu.
Show me how tough you really are.
Dobra. Tak jestem twardy. Sru. Widzisz? Adamantowa stal. Najlepsza na rynku. Nigdzie taki nie kupisz. Kolejne 3000. Ciekawe, czy dojdziemy do 4000 za ten. Za jeden dog tag. To pewnie tędy. Jop. Kolejny buścik. A to jest ci, co pospadali, teraz właśnie dostałem z nich exp. Dzień dobry. Nie żyjemy naszej windy. To niewiele sobie, kurde, pojechałem do góry. A ciebie zostawię, nie, polę sobie. Dobra. Berserk. Nie chcę mi się z wami tu bawić. Gincie, kurde, wszystkie. To też się rozprawi normalnie. Czyli rozerwanko. Rozerwij się, kobitko. Tu nic nie ma już. Chociaż tutaj może być coś jeszcze ukryte. A to jest niewidzialna ściana i nie da się tędy przejść niestety, widzicie? A tam mogło być coś fajnego ukryte. Dobra, ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć, pa.